Polska historia po dzień dzisiejszy ukształtowana jest przez zaborców. Po tragedii końca osiemnastego wieku, kiedy to w stu procentach katolicki Sejm wyrzekł się Polski, nie chciał podpisać podatków na wojsko, a na trzech kolejnych sejmach rozbiorowych dobrowolnie, bez przymusu głosował za zagładą Polski, państwo polskie przestało istnieć na prawie półtora wieku. I polska nauka została poddana germanizacji tak przez Niemców, jak i przez Austriaków. To wtedy Niemcy nauczyli naszych durnych naukowców, że nazwa Słowianie nie wywodzi się od sławy, jaką w czasach antycznych zażywał nasz naród, a od angielskiego słowa slave, co znaczy niewolnik. Według tej durnej teorii nasi przodkowie w wieku szóstym i siódmym nauczyli się angielskiego po to, żeby po angielsku nazwać siebie samych niewolnikami. Brednia. Do dziś wielu naukowców powtarza tą bzdurę i do naukowych mózgów nie dociera, że w tych czasach nasi przodkowie Lechici nie znali angielskiego, żeby się tak głupio nazwać, prawda? Po rozwiązaniu Polski Niemcy i Austriacy opanowali polskie szkolnictwo i naukę i wymazano nam historię. Oficjalnie w szkołach i na uczelniach nauczano, że nigdy nie było kroniki pierwszego przysłanego z Rzymu arcybiskupa Prokosza napisanej w dziesiątym wieku, ani roczników Długosza. Według Niemców kronikę Prokosza, na podstawie której ja zrobiłem mój film numer pięćdziesiąt pięć, napisał sławny fałszerz dokumentów historycznych Przybysław Dyjamentowski w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym, tuż przed pierwszym rozbiorem Polski. Niemcy nauczali też, że roczniki Długosza napisał ten sam fałszerz Dyjamentowski. Na dowód tego podawano, że Joachim Lelewel znalazł rękopisy roczników Długosza w Wilnie opatrzone datą napisania, czyli rokiem tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim. Podobno Lelewel udowodnił fałszerstwo, że to Dyjamentowski napisał roczniki zdenerwowany pierwszym rozbiorem Polski rok po rozbiorze.
Nie ma. Fałszerstwo. Jako ciekawostkę podam, że to ten sam Lelewel, któremu pensję płacili Niemcy, znalazł też kronikę Prokosza i udowodnił, że jest to fałszerstwo, o czym podaje Wikipedia pod hasłem Kronika Prokosza. Kroniki Prokosza bronił Kościół polski, udowadniając, że informacje o tym, że Mieszko pierwszy po chrzcie założył dwa arcybiskupstwa i dziewięć biskupstw, wszyscy kronikarze średniowieczni opierali na kronice Prokosza z dziesiątego wieku. A więc Diamantowski nie mógł tej kroniki napisać. Natomiast o Długoszu tak Kościół, jak i Niemcy twierdzili, że to czyste i oczywiste fałszerstwo. Niemcy twierdzili, że naród taki jak Polacy, czyli slaves, to znaczy wywodzący swoją niewolniczą naturę od niewolników, naród, który nieprzymuszony wojną podpisał trzy razy rozbiór własnego państwa, nigdy nie był w stanie wygrać wojny z Niemcami. Także wojna z niemieckim zakonem Krzyżaków i bitwa pod Grunwaldem to czysta fantazja fałszerza dokumentów historycznych Diamantowskiego, oparta na jakichś plotkach antyniemieckich. Prawda? Wszyscy wiemy, nigdy nie było Grunwaldu ani wojny z Krzyżakami, bo to byli dobrzy mnisi niemieccy, którzy nas, Polaków, takie chamstwo słowiańskie, po prostu przywiedli na wyższy poziom kultury. Również polski kościół w szkolnictwie i z ambon grzmiał, że roczniki Długosza to antykatolickie fałszerstwo. Twierdzono, że Polska nigdy nie miała wojny z zakonem Najświętszej Marii Panny. Grzmiano z ambon, że Grunwaldu nigdy nie było, a rycerzyki Najświętszej Panienki z Jasnej Góry nie po to przybyli do Polski, żeby nas germanizować i mordować, a żeby chronić Polskę przed poganami. To, że dziś wiemy, że był Grunwald jako fakt historyczny, a nie jest to taka legenda, jak trzy tysiące lat historii państwa Lechia, Zawdzięczamy nie nauce, a jednemu malarzowi i jednemu pisarzowi. Sienkiewicz napisał Krzyżaków, a Matejko namalował bitwę pod Grunwaldem. To zaś spowodowało oddolne obalenie rozbiorowego fałszerstwa nauki i szkolnictwa, że Grunwaldu nigdy nie było. Niestety, nadal naukowe orły udają, jak w czasach rozbiorów, że Długosz nie napisał pierwszej księgi roczników i w niej nie opisał trzy tysiące przedkatolickiej historii Polski. Trzy tysiące lat. Nikt o tym nie mówi. Bogiem wszystkich ludzi jest przyzwyczajenie, dlatego szybciej świnia nauczy się czytać, niż uznany naukowiec przyzna się do pomyłki. Dlatego to tak długo, jak Państwo sami nie kupicie pierwszej i drugiej księgi Długosza, które są razem, i nie zaniesiecie do szkoły i nie wymusicie na szkole, żeby nauczała historii z pierwszej księgi Długosza, to nic się nie zmieni. Nie ma mowy, tak jeszcze się nigdy nie stało. Jak Państwo, potomkowie sławnych Lechitów, oddolnie nie wymusicie zmian, to nauka dalej będzie grać na nosie, jak niewolnikom. Ja, ja, to tylko jak Sienkiewicz lub Matejko. Otwieram oczy, a reszta zależy od państwa. Nikt tego za państwa nie zrobi. Innym rodzajem oszustwa, jakiego dopuszcza się nauka, to nietłumaczenie napisów na monetach bitych przez Chrobrego po koronacji na cesarza Wschodu w Gnieźnie w roku tysięcznym. Łacina jest jednym z dwóch języków pisanych używanych w starożytnym Rzymie. Wyraz książę, który wywodzi się od księdza, tak jak wyraz prince po angielsku, który wywodzi się od wyrazu priest, powstał dopiero w dwunastym wieku i jest związany ściśle z wprowadzeniem celibatu, co wyjaśnię w osobnym filmie. W starej łacinie wyraz prince po angielsku, a po polsku książę, a znaczący niezależny władca małego królestwa, szczepu, plemiona lub miasta państwa, to rex lub regis.
Wyraz król w starej łacinie znaczy dokładnie to samo co książę, czyli rex lub regis. Natomiast książę w sensie syn króla to regulus. Państwo Jagiełły i Bolesława Śmiałego nazywane jest w dokumentach jako Regum Polanorum, co znaczy Królestwo Polskie. Państwo Chrobrego i Mieszka drugiego nazywane jest w dokumentach Principum Polanorum, co znaczy Cesarstwo Polskie. Juliusza Cezara zamordowano, bo chciał się w Rzymie koronować wzorem perskim na króla królów dwunastu plemion Kwirytów, bo Kwiryci to federacja dwunastu plemion celtyckich, które utworzyło Imperium Rzymskie. Rzym był demokracją arystokracji, tak jak antyczna Lechia była demokracją arystokracji dwunastu plemion lechickich lub sarmackich. Dlatego cesarze rzymscy używali tytułu najwyższy lub pierwszy z równych, czyli tytułu princeps. I takiego tytułu używali Chrobry i Mieszko drugi. Princeps to tytuł cesarzy rzymskich. Principum Polanorum znaczy Cesarstwo Polskie. Natomiast napis na denarach Chrobrego bitych od roku tysięcznego Princeps Polonie to tylko spolonizowana średniowieczna łacina i znaczy też Cesarstwo Rzymskie. Gdyby było Królestwo Polskie, to byłoby tam użyte słowo rex lub regis lub jakaś odmiana tego słowa. Pod koniec swojego panowania Chrobry, zwyczajem swoich sławnych przodków, najechał Rzym i koronował się na króla Rzymu. Królowie Rzymu, jak Ottonowie, używali tytułu princeps. Królowie Niemiec lub Polski tylko tytułu rex lub regis. Tak o koronacji z roku tysiąc dwadzieścia pięć na króla Rzymu, czyli cesarza rzymskiego, podaje Wikipedia, podając tekst łaciński i polski z kroniki Wipo. Więc każdy może zobaczyć, jak przez fałszywe tłumaczenie kluczowych słów łacińskich robi się wodę z mózgu Polakom, niestety.
O Bolesławie Chrobrym, księciu Słowian. Tłumaczenie z Duce Sclavorum. W tym samym roku, który wymieniłem już wcześniej, tysiąc dwadzieścia pięć, Słowianin Bolesław, książę Polaków, tłumaczenie z Dux Bolanorum, zdobył z krzywdą dla króla Konrada insygnia królewskie i tytuł królewski, lecz jego zuchwalstwo przyćmiła nagła śmierć. Wyraz duce nie oznacza księcia. W czasach Republiki Rzymskiej wódz naczelny dwunastu plemion Kwirytów używał tytułu duce. Również Cezarowie jako wodzowie Imperium Rzymskiego używali tytułu duce. Również Mussolini, który chciał odtworzyć Imperium Rzymskie, przybrał tytuł duce, duce Mussolini. Prawidłowe tłumaczenie powinno być o Bolesławie, imperatorze wszystkich Słowian. Dalej. Dux Bolanorum nie znaczy książę Polaków. Słowo dux znaczy wódz, chief, szef wszystkich plemion. Natomiast Celtów po łacinie nazywano różnymi odmianami pochodzącymi od słów bojorum, bolorum, bolarum. Prawidłowe tłumaczenie powinno być zatem wódz celtycki, a nie książę Polaków. Oprócz kroniki Wipo z Wikipedii, również kroniki frankońskie opisują koronację Bolesława z roku tysiąc dwadzieścia pięć. Jest to dużo lepszy opis. Kroniki frankońskie o roku tysiąc dwadzieścia pięć. Król Gotów i Wandali Bolesław, wódz wszystkich Słowian, najechał Rzym ze swymi armiami i koronował się na króla Rzymu, ze szkodą dla króla Niemiec Konrada. Konrad z papieżem, nie mogąc pokonać Bolesława mieczem, wysłali księdza spowiednika z zatrutą hostią. I tak sławny Bolesław zakończył swoje życie. Musimy pamiętać, że Długosz w kronikach, opisując koronację Ottonów na cesarzy, nie pisze o koronacji cesarskiej, tylko o tym, że kolejni Ottonowie koronowali się na króla Rzymu. W Rzymie była korona cesarzy, więc król Rzymu był cesarzem rzymskim. Władca Parzęczewa był koronowany na króla Parzęczewa koroną Parzęczewa.
Władca Szwabii był królem Niemiec, koronowany koroną króla Niemiec. Władca Gniezna był królem Pomorza, czyli królem Gotów, a władca koronowany na króla Krakowa był królem Wandali. To, że Polacy nie wiedzą o swojej historii jako Goci, Wizygoci czy Wandale i Hunowie, wynika z tego, że fachowcy historycy nie znają żadnej kroniki polskiej z czasów Polski Jagiellonów. Gdy wolna elekcja wybrała na króla Polski Szweda Zygmunta trzeciego Wazę, Sejm dał królowi na sekretarza osobistego Marcina Bielskiego po to, żeby Bielski zapoznał Szweda z powszechnie znaną wtedy dla Polaków trzy i pół tysięczną historią Polski, znanej w czasach antycznych jako Sarmacja Europejska lub Lechia. Bielski napisał więc swoją kronikę specjalnie dla króla, żeby ten nie kompromitował się brakiem wiedzy o historii Polski. I ja pod tym filmem daję link do tej kroniki, żeby dzisiejsi Polacy przestali się kompromitować brakiem wiedzy o swoim kraju. Tak na stronie pierwszej Księgi pierwszej zaczyna historię Polski dla Zygmunta trzeciego Wazy Bielski. Królestwo Polskie zasiadło w Europie trzecią część świata, w krainie Sarmacji, od Asarmota, syna Jekatonowego, albo raczej od ludzi z jaszczurzymi oczami, bowiem Sauros, jaszczurka, jaszczurze oczy z greckiego na polski się wykłada. Stąd znaczy, że to byli ludzie wszelkiemu światu straszni. Tatarzy z Sarmacji Azjatyckiej całą Azję podbili, wszelkie króle porazili, drugie pozabijali, a także żony ich. Tu zasie z naszych krain, czyli z Sarmacji Europejskiej, Goty, Wandale, Alani, Rusy, Bułgarzy i Huni całą Europę zawojowali. I gdzie się im podobało, skolonizowali. Tak Wandale osiedli w Afryce, Goty w Hiszpanii, Hunowie w Panonii. Także nikt nam się nie mógł oprzeć, z wyjątkiem tego, co Lechici sami pomiędzy sobą się pożarli. Tak jak Hunowie Atyli z Gotami we Francji koło Tuluzy.
Reszty niech każdy sam sobie doczyta w kronice. Ja tylko wyjaśnię początek państwa Sarmacji, tak żeby to było jasne dla każdego Polaka. Jawan był wnukiem Noego. Synem Jawana był Helis, czy tam Helisa pierwszy, nazywany przez Greków Helenem. A od tego Helena wywodzą się wszyscy Grecy, czyli Helenowie, którzy podbili też Mongolię i Tatarów. Z tatarską królową Helen, czy też Helis, miał syna o skośnych oczach Sarmatę, czyli też był Tatarem. Ten miał też synów z tatarskimi i mongolskimi królowymi i ci synowie panowali w Sarmacji azjatyckiej. Sarmata, który miał skośne tartarskie jaszczurze oczy, wziął też na żonę królowę wszystkich Ariów i z nią miał syna Helisa drugiego, czyli Helena drugiego. Helen drugi z aryjską królową miał syna Lecha. Lech był patriarchą biblijnym, tytanem, czyli półbogiem i synem Bożym. Ten Lech miał dwunastu synów z aryjskimi księżniczkami, tak jak Jakub w Biblii, i od nich wywodziło się dwanaście plemion Lechitów, które opanowały tereny Sarmacji europejskiej na trzy tysiące lat przed Mieszkiem Pierwszym. Lechia to biblijny Izrael. I trzeba dobrze znać Stary Testament i antyczną historię Grecji i Rzymu, żeby na poważnie rozmawiać o historii naszego narodu. Izrael, czyli Celtowie królowie pasterze, byli zawsze demokratyczną federacją dwunastu plemion, którym przewodziło dwóch wodzów. Jakub, zwany Izraelem, miał brata Ezewa, co znaczy czerwony. I imieniem Mezewa nazwana była antyczna Zatoka Perska, czyli Morze Czerwone. Tego Jakuba Grecy i Słowianie nazywali Herakles, a Herakles miał brata Erytrasa, co też znaczy czerwony po grecku.
Romulus miał brata Remusa, którego zabił, a Krakus też zabił swojego brata współrządcę. Otton trzeci na drugiego wodza wziął swego brata ciotecznego Chrobrego. I takich przykładów można przytaczać setki dotyczące historii Polski i Celtów i Żydów. Jezus stał na czele dwunastu apostołów i razem z Piotrem przywodził. O Hunach i Mieszku drugim dokończę w trzeciej części. Sława przodkom sławnych Słowian. Ave Cezar Chrobry.